No witam. Z faktu, iż ostatnio powstał materiał o Daudzie, dziś uzupełnimy wiedzę o nim, sprawdzając, jakimi mocami się posługiwał. Zaczniemy od całkowitych podstaw, czyli od zdolności ruchowej. Daud posługiwał się specjalnym rodzajem mignięcia, które potrafi zatrzymać czas w momencie, gdy ten się nie rusza. Taką samą zdolność może posiąść Corvo w drugiej części Dishonored. Po ulepszeniu mocy zwiększa się jej zasięg i w sumie nic poza tym. Jest to zwykła teleportacja z zatrzymaniem czasu. Dalej do dyspozycji mamy spojrzenie pustki, które jest umiejętnością wzrokową. Sprawia ona, że Daud widzi wszystko na szaro-niebiesko, prócz przedmiotów użytkowych, ciał i mechanizmów, które przybierają kolor zielony, niebieski i żółty. Co ciekawe, Daud nie posiada serca, tak jak Corvo, co teoretycznie uniemożliwia mu szukanie run i amuletów. Z pomocą przychodzi właśnie spojrzenie pustki, które podświetla również lokalizację wielorybich kości. Tak jak serce biło szybciej wraz ze zbliżaniem się do amuletu, tak w przypadku Dauda jego znak odmieńca zaczyna świecić coraz mocniej, im bliżej amuletu on jest. Jak już przy sercu jesteśmy, szeptało ono sekrety miejsc i ludzi prosto do ucha Corvo. Daud również i tu posiada coś, co rekompensuje mu brak serca w ręku. Mowa oczywiście o jego siatce wywiadowczej zbudowanej z wielorybników w całym Dunwall. Daud posiada zdolność pozwalającą mu przyzwać do siebie jednego ze swoich popleczników. Jest to tak zwane przywołanie. Na pierwszym poziomie przyzywa on skrytobójcę nowicjusza, a na drugim poziomie rozwoju przyzywa skrytobójcę weterana. Najprawdopodobniej jest to rozgraniczenie czysto growe, nie mające przełożenia na lore gry. Prawdopodobnie działa ono jak mignięcie, które teleportuje nie użytkownika, a jednego z osób przez niego naznaczonych. O naznaczeniu troszeczkę później. Dalej mamy zakrzywienie czasu. Jest to moc analogiczna do tej posiadanej przez Corvo. Przez 20 sekund po aktywowaniu czas dookoła spowalnia lub po ulepszeniu zatrzymuje się. Nie ma co tu zbyt wiele tłumaczyć. Idziemy dalej. Ostatnią mocą aktywowaną jest przyciągnięcie. Jak sama nazwa wskazuje, pozwala ona coś do siebie przyciągnąć. Przed ulepszeniem podnosić można jedynie przedmioty użytkowe, takie jak strzały, przedmioty jadalne oraz wszystko, co możemy spieniężyć. Po ulepszeniu dochodzi również możliwość podnoszenia żywych organizmów, takich jak szczury czy ludzie. Moc ta pojawia się dopiero w drugim dodatku do pierwszej części Dishonored. Prawdopodobnie zawinił niewystarczający czas pracy, przez co programiści nie wyrobili się przed wypuszczeniem pierwszego dodatku. Na sam koniec zostawiłem sobie perełkę. Tajemna więź. Jest to moc pozwalająca niejako naznaczyć kogoś, by ten posiadał cząstkę naszej mocy. W grze rozgraniczone jest to na dwie fazy. Daud wraz z początkiem dodatku Knife of Dunwall posiada już pierwszy stopień tej mocy, co pozwala wielorybnikom, których naznaczył, się teleportować oraz jeśli Daud wykupił udoskonalenie żywotność, zwiększa się ich odporność oraz ilość zdrowia. Po ulepszeniu tej mocy wielorybnicy potrafią poruszać się po zatrzymaniu przez Dauda czasu oraz mogą używać przyciągnięcia. Również jeśli zostało wykupione udoskonalenie rozpadu pośmiertnego, gdy wielorybnicy kogoś zabiją, zamienia się on w popiół. Jak przebiegało takie naznaczenie? Dokładnie nie wiadomo, choć w Death of the Outsider możemy zobaczyć mniej więcej, jak to wyglądało. Widać tu światła idące od Dauda w stronę Billy.
Moc więzi posiadali też inni naznaczeni przez odmieńca, chociażby Delilah obdarowywała wiedźmy, które na to zasłużyły. Czymś podobnym posługiwała się również Vira Morey, która posiadała umiejętność o nazwie Praktykant. Pozwalała jej ona na naznaczenie jednej osoby, a nie tak jak w przypadku Dauda, wielu. O innych mocach niż te Dauda powiem w innym materiale, bo można wspomnieć chociażby o Delilah czy Babci Łach. Ale wracając do tajemnej więzi Dauda. Przyglądając się modelom z gry, nie da się zobaczyć znaku na rękach osób naznaczonych przez Dauda czy Delilę. Początkowo myślałem, że nie mają oni znaku na rękach, ale ręce wielorybników świecą się, gdy używają przyciągnięcia oraz jest jeden obraz z podpowiedziami, który jasno daje do zrozumienia, że jakiś znak kryje się pod rękawicami. Co zabawne, ani Delilah, ani wiedźmy nie posiadają naznaczenia, zarówno w pierwszej, jak i w drugiej części. Albo twórcom nie chciało się uwzględniać tego znaku w modelach, albo po prostu po czasie zmienili zdanie. Ale o naznaczeniu przez odmieńca powiemy sobie kiedy indziej. Miłego dnia i do widzenia.